No dziś pokażę Wam, co sobie kupiłem na dziesięć tysięcy subskrypcji. Już było dawniej, tylko że nie było okazji zrobić filmu. No poczytajcie tutaj sobie. Ja gdzieś miałem okulary, bo jestem ślepy, troszeczkę nie widzę. Zaraz pójdę sobie. No to jest taka szlifierka oryginalna Luny M S G sto pięćdziesiąt H. Patrzyłem, czy są filmy na YouTube, nie ma. Rok produkcji dwa tysiące szesnasty, moc pięćset dwadzieścia watów i tarcze sto pięćdziesiąt, szerokość dwadzieścia pięć, maksymalne obroty dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt do trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt. No tutaj chodziło mi o to coś takiego, że, bo to jeszcze, jeszcze ślady styropianu, to białe. Chodziło, żeby było takie przewężenie, żeby z, z obydwu stron można było podejść dobrze do tarczy. No jest dość ciężka, waży osiemnaście kilo. Zapraszam teraz z przodu, tu powoli. O, ciężka, stabilna. Pod spodem stół przeze mnie uspawany, wcześniej leżał. Tu są podstawki do regulacji, już teraz ta szlifierka będzie z osłonami. Tamta też zresztą, co też będzie z osłonami, tylko na każdej szlifierce będą inne ziarna. Tu jest na przykład ziarno tak sto sto dwadzieścia, a tu jest w granicach sześćdziesiąt osiemdziesiąt K. A z przodu tak wygląda. Tu jest wyłącznik zgodnie z przepisami Unii. Włącznik, wyłącznik, no i wyłącz, grzybek, wyłącznik bezpieczeństwa, żeby naciska się i zaskakuje, a żeby włączyć, odciągamy i dopiero możemy włączyć. No, bardzo tutaj te podstawki troszeczkę małe, ale już myślę sobie, żeby dorobić, żeby podstawka jeszcze, jakby powiedzieć, sięgała tutaj z przodu tarczy. No oni tu przewidują, że tarcza będzie się zużywać, no ale tak, ja tak coś muszę wykombinować, żeby można było ją przekładać na dwie strony. Jak się tarcza zużyje, to na przykład tą z lewej założę na tą, a tą z tej na tą. No jakoś coś tam sobie poradzimy. Blacha tutaj jest taka dwójka, wygięta, ładna, ozdobiona podstawka. No teraz pokażę Wam krótki film, włączę, jak to ładnie szlifuje. No mam taki nożyk, widzicie tu jaka powierzchnia troszeczkę lekko przygrzana, ale to nie jest przypalone. Tu było ostrzone w przyrządzie, stąd te ślady po śrubach. No i taki nożyk ostrzę sobie z dwóch stron. No i włączamy. Nie trzeba pomagać, żeby się rozpędziła. Sama startuje.
Teraz drugi tak z boku. No i to są dwie najważniejsze krawędzie. Ta płaszczyzny, ta z góry i ta z czoła. No i jeszcze drugą stronę, zobaczcie, dla różnicy widać. Można sobie i z tej strony przyszlifować. O, o, już mamy zrobione. No i teraz wyłączamy. No i już jest nożyk. Tutaj te w ogóle te krawędzie na dole to one nie są ważne. Tutaj jest wszystko wyrównane maszynowo w ten sposób do środka. No i z przodu też jest w dół zwężenie. Tutaj wyraźnie widać, że dół jest węższy, góra jest szersza. Powiem tak, że odkąd zacząłem maszynowo ostrzyć, to praktycznie mogę w ciemno zakładać na maszynę bez żadnych poprawek. No. Także jestem bardzo zadowolony. Tarcza leciutko bije, ale to, to są minimalne bicia, także skoksuje się i będzie dobrze. Nie drży. Ma tu wytłumienie takie od spodu. Zobaczcie, na podstawki są gumowe, także ona może i stać na tych nogach gumowych i wtedy drgań nie ma. A są także i otwory, że można ją przymocować do stołu, ale wtedy trzeba by tamte podstawki wykręcić. No ale na razie jak nie drży, nie dobrze, dobrze tarczę się zakłada, dobre tarcze się zakłada, to można i tak robić. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki.